Ten film jest dla kolekcjonerów, ponieważ zima. Są ludzie, którzy uwielbiają zimę. Skoro mówię, że są, istnieją ludzie, którzy lubią zimę, to wiecie, co znaczy. Ja nienawidzę zimy. Zima to jest według mnie najgorszy miesiąc. Najgorszy miesiąc, jaki powstał. Jedynym plusem zimy jest to, że dostaliśmy Bionikla. Stój. Bionikla o imieniu Pocha, Kopaka. Kopaka to lodu, jeden z pierwszej szóstki Bionikli. I dziś sobie zrobimy jego recenzję. Któż by się spodziewał, że akurat jego recenzję? Przechodząc dalej, zacznijmy od tego, że Kopaka ma właściwie te prawie iden- właściwie identyczne detale. Nie wyróżnia się niczym innym poza... Ma ogólnie przepiękne detale, tak jak właściwie wszystkie sześć, bioni- wszystkie podstawowe Bionikle mają przepiękne, przepiękne różne detale, przepiękne różne wszystkie... Mają przepiękne detale, mają przepiękne yy, części. Ogólnie są najlepszymi według mnie Toa. Nawet ci nowsi z dwa tysiące szesnastego, piętnastego nie dorównają im. Jedyne, czym się różni od Tahu, tym, że ma inną rękę. Co dziwne, ma inną rękę. Tak, tylko tym się <laughs> różnią. A normalnie to są identyczni. Identyczne ciało, identyczne bronie. Nie, bronie mają właściwie ognisty miecz, a ten lodowy miecz i lodową tarczę. Przepiękne, uwielbiam te detale zawsze na tych tłokach, te przepiękne. Uwielbiam, to są przepiękne, przepiękne, jak można tego nie kochać. Mieczur, jak zwykle, tech, jak jest, kiedyś był nazywany techniki, teraz Bionikle. Teraz może sobie robić ciachu ciachu słynne, może się bronić i wbić komuś w brzuch. Prosto mieczur swój przepiękny, dostojny mieczur. Jakby jeszcze zrobili na przykład lodowego konia, to by było interesujące. A nie zrobili lodowego gremlina, który jest po prostu przerobioną wersją yy, ziemnego gremlina. Czy tam nie wiem, co to było z dwa tysiące szesnastego. Kopaka. Przejdźmy sobie do jego maski. Maska, nie pamiętam jak się nazywała, kurde, no. Zajebiście się przygotowałem. Yy, jest do... Kurde, no nie. Wysłup się, idioto!
Maska ta potrafi widzieć z daleka. Nareszcie udało się, brawo. Yy, maska ta jest przepięknie zrobiona w detale. Te małe takie... Takie małe detale w takim czymś, to jest po prostu... To jest, to jest moje ręce. I według mnie to jest fajne, że zrobili identyczną wersję, tylko że nowszą w wersji Nuwa. Przez co nie wygląda tak kijowo, tylko wygląda identycznie jak tamta, tak samo jak u Tahu Nuwa. Prze- Ogólnie zap- podobają mi się też trzy te kółka, co wyglądają, jakby były takimi ustami. Trzy te, też tutaj są trzy te takie, żeby obserwować. Oko jak oko, zwykłe. Nie rozumiem tylko tego, ale pewnie przez to, żeby było widzieć te niebieskie z tyłu, ale nawet tego w ogóle nie widać. A jak chodzi o oczy. Oczy są przepięknie niebieskie, ładne, takie błyszczące. Mm, ach, perfekto. Ładne, przepiękne. A w ogóle teraz e, taka ciekawostka, że ta tarcza wygląda jak te satelity, co ma, były w niektórych zestawach, na przykład w posterunku policyjnym, który kiedyś miałem, ale zepsułem, bo byłem małym dewastatorem z Michaela Bay'a. O tym właśnie, co tutaj się pojawił. Mieczur. Mieczur jak mieczur. Ogólnie dziwi mnie to, że na przykład jak Pohatu miał swoje... Tahu miał swój ognisty miecz, to Kopaka miał zwykły taki badl, taki biały, prosty badl z ostrymi końcówkami, ale i tak zarąbiście wygląda. Ogólnie jak chodzi o pozowalność, to pyk do przodu, do tyłu, może zrobić se. Może się bronić, jak pokazywałem. Może do przodu. Czy on się właśnie rozwalił? Czy on właśnie się odczepił? Tak. Eee, do przodu, do tyłu nie potrafi. Może kulkę, szpagacik. No, taki sympatyczny kolega. Kopaka to alotu. I oczywiście czas na nasze kochane porównania z McDonaldową małpką z, ma, małpką z McDonalda, Transformers Kingdom Core Class Optimus Prime, Lego Bionicle Tahu, którego zrobiłem recenzję na początku, później przejdzie jeszcze będzie Gali, Lewa i tak dalej, i tak dalej. I ostatni, nasz kochany Transformers Rescue Bots Bumblebee, moja pierwsza recenzja. Jeżeli chcecie mieć, na, na razie jeżeli chcecie mieć jakiegoś z tych dwóch, polecam głównie ogólnie Tahu, z racji, iż ma ładne kolorki i tak dalej, ale Kopaka też bym polecał. Zatem, to byłem ja, Merdek, widzimy się następnym razem, nara.